Witamy.
Z tej strony
Tutaj Wrona. Wrona.
Xavier.
No właśnie, Daniel panikował w tym miejscu. Nie bez znaczenia.
Just a little further.
It's like Orpheus descending into the underworld.
Are you hiding something?
What do you mean?
Never mind. Your intuition is remarkable.
I'm not sure I'm following.
It doesn't matter. It's just a myth after all.
Spieprzaj.
<laughs> A co ja robię? Chyba tutaj musimy iść, bo coś się zaświeciło w tym miejscu.
Tak.
No, to...
Zanoś tam był.
no tak, tak.
Ale przecież zabili go. O Jezu.
O!
Tak myślałem.
Kawał świeżego mięsa. Aby wejść do duchowego sanktuarium.
Hmm. Wstecz.
Czekaj. Mag- magiczna bariera. Ale ja mam fragmenty. Muszę je tutaj... Muszę umieścić.
Hmm. Ty musisz...
Tutaj. No nie, nie mamy kleju. Skąd ja mu wezmę klej?
Ale zobacz ten grzyb.
Który? Ten?
Grzyb, no. Hmm. Czemu to chcesz skleić?
O, pełni zdrowia, podoba mi się. O nie, o nie, nie, nie. Ale chyba wiem, dokąd musimy iść.
Ja nie...
W prawą stronę.
Hmm.
Tylko tam droga prowadziła. I w lewo, gdzie wychodził Zenek.
Powoli może, żeby cię nie słyszała.
Dobra, zastanawiam się. Mam dylemat. Tam on wychodził. Jeśli tutaj wróci, to mam przerąbane po prostu.
Tak. Zamknij sobie.
Hmm.
Huh. Czy klej nie pomoże?
My mamy pięć fragmentów. To gdzie będzie szósty? Tak się zastanawiam.
Skąd wiesz, że jest sześć?
Coś pisało o sześciu fragmentach. O, dziwny napis.
Hmm. Ołtarz.
Dobra, to na tyle. <laughs> Droga powrotna może być nieciekawa.
Zwłaszcza, że przewidujemy jakieś kłopoty z zenkami. Nie wiem, gdzie teraz powinniśmy iść. Teraz w drugą stronę, czyli na wprost.
Sprawdźmy.
Tu, tędy wyszliśmy. Teraz tu.
No właśnie, tak się tylko obracam, żeby ten Zenka ominąć, nie? <laughs> Halo?
Rozwalona zębatka.
Jeśli tu nie ma Zenka, to nie powinien wejść.
twelfth of August, eighteen thirty-nine. Banishment ritual is taking longer than expected, and we have to do what is needed. I spend my time helping out the prisoners. Being around these degenerates makes me ill. None of them even tries to face their punishment with any kind of dignity. They taunt me with their lies of innocence and their cowardly pleas of mercy. What can make a man fall so far from the grace of a civilized existence? They are all wicked men, and I remind myself of it constantly. Still, I am thankful for God sending these monsters our way, as they will serve as the instruments of my salvation.
Uuu. Danielu. O. Smoła?
Small? Właśnie.
Mm.
Zdejmij ten shit. <laughs>
Danielu, wiedziałeś, że jesteś chory?
Spróbuj czymś rozwalić czymś cokolwiek. Smoła?
O, lepka smoła, no właśnie, mamy klej. Chodźmy. Martwi mnie sprawa z Agrippą.
Ciekawe, czy on jeszcze żyje. Na prawo.
Is this guilt I'm witnessing, Daniel? If so, blame yourself. You started this.
A czemu to nie jest zamknięte?
You sent me that letter
No bo ja to
A nie jest.
asking for help, and this is how you repay me?
miałem otwarte.
How dare you?
Spokojnie, Aleksander.
Oby nie brakowało jeszcze jednego braku fragmentu.
Oby. Mhm. Jak to nie?
O kurde.
No to wracamy się.
Do prezbiterium, czy nie?
What happened to her?
O, Daniel gada już do siebie, nie jest dobrze.
Moim zdaniem Agrippa ten ostatni kawałek. Ale...
Czy czeka nas niemiła niespodzianka?
Może jakbyśmy mu nie pomogli, to on by od razu umarł. <laughs>
<laughs>
I by ten... No ale co? Wracamy się.
These cells are meant to hold prisoners who are under treatment. The people you send for will end up here. Remember that the confinement itself works as a preamble to the torture, and you should pace yourself. Don't take anyone before they are ready.
Understood.
Sounds from the torture chambers are shuttled in through those pipes in the ceiling. Manage your victims well and let one prisoner's pain instill terror in his cellmate.
Nie rusz, bo go zabijesz.
E, tam nie lubię go. Au!
Nie można tu.
Not many orbs are left. They sometimes consume themselves.
Nie.
Then used by an uninitiated.
Akurat mi się myszka tutaj blokuje.
I was lucky. The orb I found spared my life and returned to where I found it. I know because Alexander took it and brought it to Brennenburg.
Mam dla ciebie kawał mięsa.
I was a brave man and dared to proceed where I did not.
Głupio to zabrzmiało, nie? Mam dla ciebie kawał mięsa. Tutaj było to laboratorium, nie? O.
No, nie bardzo.
No świetnie, ale...
Nie bardzo.
Jak ja mogę uważyć tą miksturę dla ciebie?
Nie. A, a może chodzi o kości? Same. To musisz... Nie, obgryźć też to musi.
Nie możesz nic dodać bezpośrednio do krwi, musi ona najpierw zostać oczyszczona.
Hmm.
Hmm. Hmm.
Eee, nie.
Była ta studnia z tym sznurkiem, nie?
Jesteśmy znowu. Gdzie ona właśnie była?
Tam.
Sanktuarium, nie?
Nie, tu.
Prezbiterium?
No zobacz.
Nie, tutaj nie było. Ja tutaj właśnie biegałem, tam gdzie te zenki były.
Aha. Tak właśnie. Może tamto mięso trzeba przyczepić.
Was there something else?
Nie, nie ma niczego.
Me powerful.
Tutaj był.
Nie wiem, przyczep to mięso.
Ale spadek klatek.
Nie krew, mięso.
Co?
Mięso spróbuj to przyczepić, nie wiem.
Zwapmy.
Ciekawe co tam na dole jest.
No ale spadek klatek. Oh my god.
Jezu.
Chwyciła przynętę. No. Halo? <laughs>
Ja bym tam nie zabił. O, fajna grafa, nie? O. Nie miałem.
A tu Zenek wychodzi.
A wciągasz go. <laughs>
Moje mięso! Jest. No. Mm. On chyba wyżygał te szczątki. A nie.
Oczyścić obydwie trzeba.
Co?
Nie, chyba trzeba...
Są zbyt delikatne. No. Mm. Ale nie wiem, co teraz zrobić. Agrippa. Co? Nie, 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 nie. Wyluzuj.
How are things coming? My pupil, Johann Weyer, said he found a way to take me with him beyond the stars. But I was too afraid to come along. Silly me. And now, all I can do is regret it.
Mm.
Masz coś dla...
Zjedz to. Odmówił spożycia, no. Mm.
I've always hoped Weyer would return and give me a second chance.
O. No.
But so does Alexander. That's why he keeps me here as a hostage, hoping Weyer will reveal himself.
Już to. No, I kill you.
Nie mogę.
I wszystko zaczyna się palić.
Jak ja
You're a good boy, Doctor, and I appreciate your company.
właśnie mam.
But I believe you have more important things to take care of.
Mógłbyś mi pomóc.
No, chyba ty jemu. Dobra.
Właściwie...
To... No idź gdzieś.
Dokąd?
Na wprost.
Na wprost to jest ten, te mosty wielkie.
To nawet do tyłu.
Mi się zdaje, że właśnie była Agrippa tą ostatnią miksturę. Yy, <laughs> fragment kuli.
A raczej nie.
Zasejwujmy. A tutaj nie mogę? Jakoś... Nie wiem, położyć? Może zrobimy lekkie cięcie. Dobra. Cut. Ponownie witamy. No, znowu spadek klatek. Prezbiterium wejście. Moim zdaniem tutaj będzie ostatni kawałek. Bo jak po drugiej stronie były yy, około trzech, no to tutaj tak samo. Ale spadek klatek.
No, mamy dziesięć F P S-ów.
Tutaj byliśmy. Nie?
Tak, ale sprawdź, czy może jakiś kawałek tu nie leży.
Aj, niech się fraps rozgrzeje trochę. Hmm.
Poszukaj we wnętrzu, może tu będą gdzieś kawałki.
No, fuck. W ogóle sterować się nie da.
Zobacz, może coś w Windowsie masz.
Może to wina dysku? No, moim zdaniem tak.
Na sto procent nie.
Jak dysk jest przepełniony, to wtedy zwalnia nagrywanie. Tak. Bo oglądałem raz. <laughs> I komuś właśnie ta gra spowolniła. Chodźmy lewą stroną. No. Mm. Jakiś fragment kuli może? Mm.
Hmm.
Nie, tu nie byliśmy.
No właśnie. I to był nasz błąd. Porozglądajmy się. To jest <laughs> pełno skarbów. A jeny, chore klatki. Jo!
Yes!
<laughs> To jest ta żelazna dama.
Tak, nie wchodź do środka. Zobacz jeszcze po prawej, przeszukaj.
Nie. Jo!
Kość.
No kogoś tutaj <laughs> nic y, nam nie pomoże.
A to damulka.
O, niewidzialna ściana, widzisz? A, udało mi się przejść.
O.
Halo, fragment kuli? Jest!
Teraz możesz wejść do damuli. No. Dotknij ją.
Dobra, chcesz się zranić? <laughs> O. Dobra, ale ja zakończę w tym miejscu. Tutaj Wrona.
Żegnam się. Xaver.